Stop! Czujesz to, ten dziwny wewnętrzny niepokój? Jakby rzeczywistość drżała pod powierzchnią, jakby coś się przesuwało, ale jeszcze nie wiesz co? To nie przypadek. To Saturn nadchodzi, ale nie po to, by cię zniszczyć. Po to, by cię przebudzić. Coś w twoim życiu wymaga naprawy, coś wymaga decyzji, coś wymaga odwagi. To, co było iluzją, teraz upadnie. To, co było niepewne, stanie się oczywiste. To, co było odkładane, teraz stanie się pilne. Nie uciekaj, nie chowaj się. To twój moment. Co to oznacza dla ciebie? Słońce, czyli twoja wewnętrzna siła, osobowość i tożsamość, spotyka się z Saturnem, planetą karmy, dyscypliny i konsekwencji. Jeśli coś budowałeś na iluzji, Saturn pokaże ci prawdę. Jeśli uciekałeś od odpowiedzialności, teraz nie będziesz miał wyjścia. Jeśli byłeś wytrwały i konsekwentny, Saturn może cię nagrodzić. Ale nie bój się, to nie jest koniec, to nowy początek. To moment, w którym możesz odzyskać kontrolę. Nie chodzi o to, by się bać, chodzi o to, by zrozumieć i działać. Nie wszystko się wali, coś się odkrywa. Jak przejść przez ten dzień z siłą i jasnością? Zadaj sobie pytania, które naprawdę mają znaczenie. Czy jestem na właściwej drodze? Czy moje działania są zgodne z moimi wartościami? Czy coś w moim życiu wymaga zmiany, ale boję się to przyznać? Podejmij decyzje, których się bałeś. Czas odciąć to, co cię ogranicza. Czas zrobić pierwszy krok ku zmianie. Czas spojrzeć w przyszłość bez strachu. Zrozum, że Saturn nie jest twoim wrogiem. To przewodnik, który pokazuje ci, gdzie potrzebujesz wzrostu. To nauczyciel, który uczy cię, jak być silniejszym. To strażnik, który nie pozwala ci dłużej oszukiwać samego siebie. Nie walcz z tym procesem. Przyjmij go i wykorzystaj na swoją korzyść. Czas na twoją decyzję to nie koniec. To początek. Możesz wykorzystać ten dzień, by odnaleźć swoją siłę, odzyskać kontrolę i ruszyć w nowym kierunku. To twój wybór. Uciekasz czy stawiasz czoła przyszłości? Dokończ to zdanie w komentarzu. Chcę, aby Saturn pomógł mi. Ta energia może być twoją największą lekcją albo największą szansą. Co z nią zrobisz? czternastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego pełnia księżyca w Pannie i zaćmienie księżyca. Oczyszczenie, świadomość i nowy początek. Zatrzymaj się na chwilę. Czujesz to? Delikatne napięcie, subtelne drżenie rzeczywistości. Jakby świat wstrzymał oddech, a potem Zmienił trajektorię. To nie przypadek. To dzień, w którym księżyc osiąga pełnię w Pannie, a jednocześnie częściowe zaćmienie rzuca cień na twoją rzeczywistość. To nie jest kolejna zwykła pełnia. To moment przejścia. Co ta pełnia chce ci pokazać? Porządek i chaos spotykają się w jednym miejscu. To, co ukryte, wychodzi na światło dzienne. To, co było budowane na fałszywych fundamentach, zacznie się rozpadać. Ale nie po to, by cię zranić, po to, by cię uwolnić. Pełnia w Pannie nie toleruje bałaganu w twoim życiu, umyśle i sercu. Zaćmienie księżyca to cięcie, reset, moment przebudzenia. Co to oznacza dla ciebie? Jeśli coś w twoim życiu jest niepoukładane, teraz to zobaczysz. Jeśli coś cię blokuje, dostaniesz szansę, by to zakończyć. Jeśli szukasz odpowiedzi, dziś mogą się pojawić. Co powinieneś zrobić w tym dniu? Zadaj sobie pytania, które do tej pory ignorowałeś. Czy moje życie jest zgodne z moją prawdą? Czy jest coś, co trzyma mnie w miejscu, ale boję się to puścić? Co mogę uporządkować w sobie i wokół siebie, by poczuć spokój? Zrób miejsce na nowe. Pozbądź się rzeczy, które cię blokują. Fizycznie, mentalnie, emocjonalnie. Zrób listę rzeczy, które chcesz zakończyć i tych, które chcesz rozpocząć. Otwórz się na odpowiedzi, które mogą do ciebie przyjść. Nie ignoruj znaków. Zaakceptuj to, co odchodzi. Niektóre drzwi muszą się zamknąć, by inne mogły się otworzyć. Niektóre relacje, nawyki i przekonania muszą odejść, byś mógł wzrastać. Niektóre momenty życia wymagają zakończenia, byś mógł odzyskać wewnętrzną harmonię. Jak wykorzystać tę energię na swoją korzyść? Oczyść swoją przestrzeń. Bałagan wokół to bałagan w głowie. Zapisz swoje refleksje. Co chcesz pożegnać, a co chcesz przyjąć. Poświęć chwilę na ciszę i wsłuchaj się w siebie. Pełnia w Pannie przynosi jasność, jeśli jej posłuchasz. Podziel się w komentarzu. Chcę, aby ta pełnia pomogła mi. Nie bój się tej pełni. To nie jest koniec. To przygotowanie na coś większego. To moment, w którym możesz odzyskać kontrolę nad swoim życiem. Jesteś gotów? piętnastego marca dwa tysiące dwudziestego piątego. Retrogradacja Merkurego. Czas próby i szansa na naprawę stop. Czy właśnie teraz wszystko zaczyna się sypać? Rozmowy zamieniają się w nieporozumienia. Plany zaczynają się rozmywać. Telefon zawiesza się dokładnie wtedy, gdy go potrzebujesz. Maile się gubią, wiadomości nie dochodzą, a ty czujesz, że ktoś cię źle zrozumiał? To nie przypadek. To retrogradacja Merkurego.
Od piętnastego marca do siódmego kwietnia planeta komunikacji, technologii i planowania zaczyna pozornie cofać się na niebie. To, co miało iść naprzód, zaczyna się cofać. To, co miało być jasne, zaczyna się komplikować. To, co chciałeś zostawić za sobą, wraca do ciebie. Czujesz to? Jakbyś cofnął się w czasie. To moment, w którym los testuje twoją cierpliwość. Czy naprawdę masz kontrolę nad swoim życiem? Czy twoje słowa znaczą to, co myślisz? Czy twoje wybory były właściwe? Jeśli teraz podejmiesz złe decyzje, możesz za nie zapłacić podwójnie. Jak nie dać się złapać w pułapkę Merkurego? Nie podpisuj umów w pośpiechu. Sprawdź drobny druk. To, co teraz wygląda dobrze, może skrywać ukryte pułapki. Nie podejmuj impulsywnych decyzji. Jeśli masz wrażenie, że musisz działać natychmiast, poczekaj. Merkury wsteczny tworzy iluzję, a to, co teraz wydaje się oczywiste, za tydzień może wyglądać zupełnie inaczej. Nie ignoruj przeszłości. Czy coś wraca do ciebie jak bumerang? To znak, że musisz się z tym rozprawić. Niewyjaśnione sprawy w relacjach, stare błędy, które myślałeś, że już nie mają znaczenia. Ludzie z przeszłości pojawiający się bez ostrzeżenia? To nie nostalgia, to test. Zabezpiecz się technologicznie. Zrób kopie zapasowe, upewnij się, że twoje dane są bezpieczne. Jeśli coś ma się zepsuć, zrobi to właśnie teraz. Merkury wsteczny nie jest twoim wrogiem, jest sprawdzianem, jest lekcją, jest szansą, bo wiesz, co jest w tym wszystkim najlepsze, to ty masz wybór. Możesz wykorzystać ten czas na odzyskanie kontroli. Możesz zakończyć sprawy, które dawno powinny być zamknięte. Możesz naprawić błędy, które normalnie byś zignorował. To nie czas na panikę, to czas na strategię. Jak możesz wykorzystać ten czas na swoją korzyść? Dokończ zaległe projekty, wszystko, co było w zawieszeniu. Teraz ma szansę na finał. Przemyśl swoje decyzje. Jeśli masz wątpliwości, to znak, że warto się zatrzymać. Zwróć uwagę na komunikację. Jeśli coś jest niejasne, dopytaj, wyjaśnij. Nie zakładaj, że ktoś powinien wiedzieć. Posłuchaj intuicji. Jeśli czujesz, że coś się nie zgadza, masz rację, to czas weryfikacji i drugich szans. Wykorzystaj go dobrze. Czy Merkury ma dla ciebie wiadomość? Chcę, aby Merkury pomógł mi.
Dokończ zdanie w komentarzu i zobacz, co naprawdę powinieneś naprawić, zanim będzie za późno. To nie będzie zwykły tydzień. Coś się zmienia. Czujesz to? Jakby świat na chwilę wstrzymał oddech, jakbyś stał na krawędzi czegoś ważnego. To nie jest przypadek. Saturn rozliczy cię z tego, co było. Pełnia księżyca w Pannie ujawni prawdę, której unikałeś. Retrogradacja Merkurego cofnie cię do spraw, które wciąż czekają na zakończenie. To nie będzie zwykły tydzień, to tydzień przełomu. Coś się skończy, coś się oczyści, coś się narodzi na nowo. Teraz wybór należy do ciebie. Możesz przejść przez ten czas świadomie, podjąć decyzje, których unikałeś, oczyścić to, co cię blokuje i wziąć pełną odpowiedzialność za swój los. Możesz zignorować znaki, odwrócić wzrok i wrócić do starych schematów. Ale pamiętaj, Saturn nie daje drugiej szansy. Kim będziesz po tym tygodniu? Jaką prawdę o sobie odkryjesz? Co zmienisz, by żyć bardziej świadomie? Wszechświat wysyła ci sygnały. Drzwi do nowego rozdziału są otwarte. Podziel się w komentarzu. Chcę, aby ten tydzień przyniósł mi. Nie bój się zmian, bo to właśnie one prowadzą cię tam, gdzie zawsze miałeś być. Do zobaczenia w kolejnym filmie już zaraz. Dowiesz się, co znaczy twój miesiąc urodzenia.